Jesteśmy teraz z Jeanem Baptistem, który był na Światowych Dniach Młodzieży w Krakowie. Mieszkał w Libiążu, co ciekawe. Jesteśmy teraz na najwyższej.
Cześć!
Cześć, cześć! <laughs> Jesteśmy na najwyższej przełęczy teraz w Alpach, która jest przejezdna i wznosi się ona na wysokość 2770 metrów. Jest wyższa od przełęczy Stelvio, tej takiej najsłynniejszej, o te prawie 30 metrów. Kolejni kolarze dojeżdżają, wszyscy robią sobie zdjęcie. I zaraz podejdziemy do znaku. I jesteśmy teraz nad przełęczą. Widzimy 2770 metrów wysokość. W tą stronę do Albertville. Do widzenia, cześć! Cześć, trzymaj się, Jean, trzymaj się. A w tą stronę jedziemy już w stronę włoską. Włochy są dokładnie za tymi szczytami gór, które tutaj widać za nami. Wszystko tutaj to szczyty właśnie. No i już Włosi kolejni podjechali. Więc pozdrowienia z najwyżej położonej przełęczy w Europie, Col d'Iseran, wybudowanej w 1937 roku dopiero. Pozdrowienia, z Bogiem.